Witajcie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie fajerwerki takie, jak widać z tyłu w Minecraft. To jest sylwestrowy odcinek. No i zasubskrybujcie kanał McCraft, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Obserwujcie Instagram McCraft Official. Wszystkie linki macie w opisie. I no to zrobimy. Ja tutaj sobie przygotowałam taką platformę, o tutaj jest, żeby zrobić fajerwerki. Do tego będziemy potrzebowali kilku rzeczy. Pierwszą z nich jest gwiazda pirotechniczna, papier, proch i stół rzecznicy do kraftowania. Kładziemy sobie stół po prostu. Ale jeszcze trzeba barwniki przedtem. Jakie chcecie barwniki? Wezmę sobie ten, ten. Dobrze. Proch mi zabrało, więc muszę sobie wziąć. Dobra. Gwiazdę pirotechniczną kładziemy. I to po kolei. Dobrze. Już mamy gwiazdę pirotechniczną różnych kolorów. Papier kładziemy. O tak musicie kłaść. No i mamy fajerwerki. 3 staki. Teraz trzeba wziąć dozownik. Redstone. Pochodnie redstone. I tyle. I jeszcze dźwignię. O, tu już mam w mechanizmach jedną w sumie dźwignię. Na razie zrobimy jeden dozownik. Wy możecie sobie ich zrobić więcej, ale ja zrobię na razie jeden. Proch, na przykład śnieg, żeby Pochodnie redstone kładziemy z obu stron. I tutaj dźwignię. Musimy położyć redstone, no bardzo ważne. Dobra, miga się włączy. Teraz bardzo ważne. Musimy C zaznaczyć i zapisać pasek narzędzi, żeby tutaj się pojawił. Ja to już mam zapisane, przygotowane, więc ja nie muszę tego robić. Jeżeli wy musicie nacisnąć C. Teraz ja sobie musicie po kolei do 9 cyfr i najechać. Musicie najechać na to i do 9, żeby wam się na pasku narzędzi pojawiło. Wkładam i gotowe. To możecie jeszcze inaczej zrobić. Można to wyłączyć. Możecie więcej dozowników dać lub w innych miejscach. Ale jeżeli jeszcze nie oglądaliście poprzednich odcinków, musicie to zrobić, bo były naprawdę i będą fajne odcinki. Subskrybujcie kanał, wejdźcie na Instagram McCraft. A ja już kończę. Cześć!